Staruszka po raz kolejny nie zawiodła. To było naprawdę piękne ściganie, piękny akcent na zakończenie kolarskiej wiosny. Rzeczywiście od dawna nie pamiętam edycji tego wyścigu, w której tyle razy w końcówce sytuacja by się zmieniała, odwracała. Naprawdę tych zwrotów akcji mieliśmy bardzo dużo na ostatnich kilometrach. Te ostatnie podjazdy to La Redoute, które bywało decydujące. No, tym razem widzieliśmy niesamowity atak ekipy Ineos Grenadiers. No, oni porwali naprawdę wszystko. Był taki moment, kiedy się wydawało, że to oni powalczą o wygraną w tym wyścigu. Tak się nie stało. Wcześniej jeszcze mieliśmy ucieczkę Tomka Marczyńskiego, zresztą w tym momencie, kiedy atakował Ineos Grenadiers, Tomek był jeszcze ciągle z przodu, wygranych 5 górskich premii. No pokazał się z bardzo dobrej strony, ponad 200 km ucieczki, naprawdę fajna akcja Tomka Marczyńskiego. Wiadomo było, że ta akcja nie dojedzie do mety, ale zawsze był to bardzo fajny akcent. No i później zaczęło się to, o czym mówię. Najpierw te ataki Ineos Grenadiers. Po tym ataku został z tyłu Julien Alaphilippe. Wydawało się, że mistrz świata znów nie da rady w końcówce powalczyć, ale potem to się zjechało. Potem mieliśmy kolejne ataki, bardzo aktywny Michael Woods. Mówiłem, że on bardzo chce wygrać ten wyścig, że on po strzale walońskiej był rozgoryczony, czuł się mocny. Kto wie, czy także dzisiaj nie był najmocniejszy, bo rzeczywiście świetnie atakował, no ale to nie wystarczyło. To była troszkę podobna sytuacja jak z Katarzyną Niewiadomą w wyścigu kobiet. No Kasia też wiadomo było, że jak przyjedzie w pięcioosobowej grupce, gdzie będą sprinterki, no to Kasia nie wygra tego wyścigu, bo nie dysponuje tak dobrym, tak mocnym finiszem jak inne zawodniczki. No ale pozostanę przy wyścigu panów na razie. Ta końcówka, mówiłem w zapowiedzi, że może się nam powtórzyć sytuacja z ubiegłego roku, że może być znów piątka w końcówce, może być nawet ta sama piątka, no i co się okazało? Z tej piątki było dwóch kolarzy z ubiegłego roku, czyli był Julien Alaphilippe, no i był Tadej Pogacar. Cała reszta tej piątki, czyli Roglic, Hirschi, Mohoric, oni wszyscy jechali w drugiej grupce, oni wszyscy jeszcze próbowali w końcówce gonić, no ale tym razem się nie udało. Tym razem Roglic też widzieliśmy, to nie był ten Roglic, do którego się przyzwyczailiśmy. No, czegoś zabrakło, być może tak naprawdę ta wiosna, która jest niezwykle intensywna, te wyścigi i etapowe, i jednodniowe, no to wszystko dało się kolarzom we znaki i to także było dzisiaj widać, myślę, w przypadku niektórych zawodników. No i po tej akcji Tao Geoghegan Harta, bo to przede wszystkim była jego akcja, później mieliśmy jeszcze atak Richarda Carapaza, także bardzo ładny, no już w pewnym momencie ponad pół minuty przewagi, też nie wiadomo było, jak to się skończy, no ale jednak ta siła grupy goniącej była zbyt duża, kolejny podjazd i tam już właśnie te ataki Woodsa. Wyłoniła nam się ta finałowa piątka.
No i z tej piątki poznaliśmy zwycięzcę. Piękny finisz Tadeja Pogacara, naprawdę no, jechał dokładnie tam, gdzie trzeba, dokładnie to sobie wyliczył, powiedział po wyścigu koło Juliana Alaphilippa. Jego atak to był dla mnie moment, w którym wiedziałem, że muszę zareagować, że muszę jechać za nim, muszę w odpowiednim momencie zareagować. No i udało się. Udało się i ten facet w wieku 22 lat, naprawdę jak spojrzymy na listę jego sukcesów, to ona jest nieprawdopodobna. Bo przecież ten facet, no poza tym, że wygrał Tour de France, zresztą padło pytanie od dziennikarza na mecie, czy czuje się najlepszym kolarzem świata, skoro wygrał Tour de France i Liege-Bastogne-Liege. Bardzo dyplomatycznie odpowiedział Pogacar, że to innym oceniać, no czyli nam oceniać tak naprawdę i no na pewno jest jednym z najlepszych kolarzy świata w tej chwili Tadej Pogacar, nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Ten sezon przecież też zaczął od zwycięstwa w UAE Tour, potem była świetna jazda w kolejnych wyścigach. Naprawdę ten facet jest niezwykle mocny. No i myślę, że to jest jeden z tych, którzy weszli przebojem do kolarskiego peletonu i nie odpuszczą. To są kolarze. To też się sytuacja zmieniła, kiedy widzieliśmy w poprzednich wyścigach Michała Kwiatkowskiego pracującego na rzecz Toma Pidcocka. To też był taki przykład tego, że no, tytuł mistrza świata już niczego nie załatwia. Po prostu są takie sytuacje, wchodzą ci młodzi, którzy już nie terminują tak, jak to bywało kiedyś, kiedy było trzeba ten sezon 2, 3 przeterminować, żeby dojść do tej pozycji lidera drużyny. Dziś tego już nie ma. Dziś ten przeskok jest natychmiastowy i taki Pidcock zostaje liderem Ineos Grenadiers i tutaj pewnie na Liège, gdyby był, w końcu go nie było, ale też mógłby być liderem. A tak właściwie sytuacja w Ineos była nie do końca jasna, właściwie wszyscy, no bo Yatesa widzieliśmy w końcówce i Michał Kwiatkowski, no Michał, któremu niestety zabrakło. Zabrakło w tym momencie, kiedy odjechała ta decydująca akcja. Wcześniej był z przodu. Wydawało się, że to właśnie on jest na tę końcówkę przeznaczony, żeby tam powalczyć, no ale nie złapał się do tej piątki, która odjechała. Próbował później gonić jeszcze właśnie z Rogliczem, z Mohoriczem, z Schachmannem, no ale to wszystko już było za późno. Ta piątka najsilniejsza pojechała, więc podobnie jak rok temu mieliśmy rozgrywkę pięciu zawodników. W tej piątce był też Alejandro Valverde, 15 lat po swoim pierwszym zwycięstwie w Liege-Bastogne-Liege, Alejandro Valverde w dniu swoich 41. urodzin. No i jak widzieliśmy, on też cały czas się w tej walce liczył. On wprawdzie nie stanął na podium, on był czwarty, no ale to była kolejny raz świetna jazda lidera ekipy Movistar. Tak więc piękne ściganie, naprawdę piękne ściganie i myślę, że teraz będzie taki moment oddechu, teraz będzie taki moment, kiedy odpoczniemy troszkę od tych wielkich wyścigów klasycznych, będziemy już myśleć o Giro oczywiście i będą inne wyścigi, będzie Romandia między innymi, Ale tak naprawdę będziemy czekać na majowe Giro d'Italia. Te wiosenne klasyki się skończyły pięknym akcentem. To była szalona wiosna, zupełnie szalona. Te wyścigi przejeżdżane, no jak widzieliśmy dzisiaj średnie tempo, w jakim jechali kolarze, szczególnie te ostatnie 50-60 kilometrów, naprawdę niesamowite, po prostu niesamowite. A Julien Alaphilippe zostaje bez zwycięstwa w Liege-Bastogne-Liege, w zeszłym roku relegowany na piąte miejsce, teraz drugi. No, ale wygrać się nie udało, chociaż potwierdził to, co widzieliśmy na walońskiej strzale, że jest jednak wróciła ta moc, te nogi nie były puste, to Amstel było takie troszkę zwodnicze. No i jeszcze wyścig pań oczywiście, wyścig pań, który także w końcówce był emocjonujący, który dla nas szczególnie, no bo znakomita jazda Katarzyny Niewiadomej, no Kasia złapała się w tej pierwszej grupce. Kasia do końca liczyła się w rozgrywce, Kasia ciągnęła na podjazdach, ale tak jak powiedziałem, no podobnie jak Woods, nawet jeśli była najmocniejsza, no to niestety na finiszu z taką Demi Vollering po prostu przegrywa z Lisą Longo Borghini, z Annemiek van Vleuten. No niestety, niestety tutaj Kasi brakuje. Kasia nie ma takiego finiszu, takiego sprintu, żeby z tymi zawodniczkami powalczyć. No ona musi albo przyjechać sama, albo przyjechać z tymi mocnymi góralkami, które nie potrafią tak szybko finiszować. Ale myślę, że kolejny raz potwierdzenie, że Kasia jest w znakomitej formie, no i też potwierdzenie tego, na czym polega sport drużynowy, czyli kolarstwo. No praca, którą wykonała Anna van der Breggen, mistrzyni świata, przez ostatnie kilkanaście kilometrów nie schodziła ze zmiany, nikomu tam nie pytała, nie pokazywała łokciem, po prostu szła fula dla swojej koleżanki z drużyny, dla Demi Vollering. No i Demi Vollering wykończyła tę jej pracę w pięknym stylu. Tak więc Marta Lach też długo dosyć utrzymywała się w czołówce. No myślę, że mieliśmy tych emocji polskich także sporo. No szkoda, szkoda. Ja też bardzo żałuję, że Michałowi Kwiatkowskiemu zabrakło w końcówce, bo wydawało się, że jest w stanie z tymi najlepszymi pojechać. No a niestety, niestety skończyło się na miejscu 11. Kolejne wysokie miejsce w Liege-Bastogne-Liege po tych dwóch trzecich miejscach, które miał, 10, 12, no teraz jest 11, no ale myślę, że to Michała nie satysfakcjonuje, natomiast ważne, ważne, Michał powiedział wyraźnie, powiedział w wywiadzie udzielonym portalowi rowery.org, że zmienia nastawienie, zmienia swoje cele i myślę, że to jest bardzo ważna dla nas, kibiców, wiadomość. Michał już przestał dążyć do tego, żeby koniecznie wygrać Tour de France. Michał mówi, sam wiem, że pewne rzeczy mi uciekają. No my to też wiemy, ale z drugiej strony każdy kolarz ma prawo do decydowania o swojej karierze.
To kolarz ma prawo wybierać, co chce jechać, w czym się specjalizować. No ale myślę, że dobrze, że Michał zauważył, że pewne rzeczy zaczynają mu uciekać, że warto się skupić na innych celach, warto się skupić na tych wyścigach klasycznych, warto się skupić na wyścigach tygodniowych, które może wygrać i miejmy nadzieję, że tak właśnie będzie. A teraz i Michał, i Kasia no, już mają w głowie igrzyska. Te igrzyska w Tokio to myślę też będą dla nas bardzo pasjonujące wyścigi, no bo mamy i zawodniczkę, i zawodnika na to, żeby walczyć o medale, może nawet zawodników, więc, no ale do igrzysk to jeszcze trochę czasu. Igrzyska też oczywiście będę się starał Wam jakoś zapowiedzieć, natomiast teraz no, zbliżamy się do Giro di Italia. To będzie ten wyścig, na którym będziemy się koncentrować wreszcie znowu w maju. Miejmy nadzieję, że rozegrany od początku do końca bez żadnych problemów, że nie będzie żadnej grupy, która nie będzie mogła w tym wyścigu wystąpić. No a UAE nie wystąpiło w strzale walońskiej, czego bardzo żałowali, ale powetowali to sobie na wyścigu Liege-Bastogne-Liege. Mają zwycięzcę, świetna jazda także Hirschiego po raz kolejny, który też widać, że dochodzi do dobrej dyspozycji, a więc no, UAE nie pojechało strzały, ale odbiło to sobie w staruszce. Subskrybujcie kanał. Będę teraz mówił więcej o wyścigach etapowych. Będzie też odcinek pytań i odpowiedzi. Także pytajcie, pytajcie, zadawajcie pytania pod tym filmem, a ja zrobię taki odcinek, kiedy na te Wasze pytania będę odpowiadał. Mam też przygotowany konkurs. Myślę, że to zrobimy przy tej okazji właśnie. Nagrody będą specjalne. Specjalne, bo to będzie coś, czego jeszcze nikt nie widział, nawet ja sam nie widziałem, co dopiero było w fazie projektów, ale już się szykuje. Także zapraszam Was do subskrypcji kanału, zapraszam Was do zadawania pytań, zapraszam Was do rozmów, do opinii Waszych o Liege-Bastogne-Liege i o tej kolarskiej wiośnie, która, tak jak powiedziałem, była pełna także niespodzianek. Nie było tego, że ta trójka zdominowała wszystkie wyścigi. To się cały czas zmieniało. No i to jest piękne. To jest piękne. Ja kiedy zapowiadam jakiś wyścig, a później wygrywa ktoś inny, to ja się cieszę, no bo przecież sport na tym polega. Sport ma nas zaskakiwać, to mają być niespodzianki. Dziś oczywiście to zwycięstwo Pogacara nie można nazwać niespodzianką. On był w tym gronie kolarzy, którzy mieli walczyć. I kolejna taka obserwacja. W zeszłym roku Roglič, w tym roku Pogacar. No, raz, że dwaj Słoweńcy oczywiście, więc Słowenia bardzo się cieszy, ale no też przykład na to, jakim wyścigiem jest Liege-Bastogne-Liege. Jednak wygrywają Grand Tourowcy te dwie ostatnie edycje. Kolarze, którzy walczą w Tour de France o zwycięstwo, walczą w innych wielkich turach. Oni się dobrze czują na trasie Liege-Bastogne-Liege. To jest bardzo trudny wyścig, chociaż tego tak nie widać, kiedy się patrzy, bo to są te górki są takie niepozorne, niby te podjazdy, no są sztywne momenty, okej, ale pamiętajcie, to jest prawie 4,5 tysiąca metrów przewyższenia. To jest wyścig, jak widać, w którym kolarze, ci świetni górale, czują się równie znakomicie, co ci bardzo dobrzy specjaliści od wyścigów klasycznych.
Do usłyszenia już niedługo.